Witam wszystkich. Czas zobaczyć, co tam w winorośli. Mała aktualizacja. Grona to się porobiły piękne. Leon Millot. Tutaj. O. Jejk. O, przepiękne grona ma. Celowo po dwa. Nigdzie są po trzy grona na łozie. Ale wygląda to pięknie już, można powiedzieć. A tutaj ostatnie z Leon Milota. Tu jak widać trochę się może nie poradziło, za dużo obciążony, nie wszystkie powiązane. Tu się zaczyna Maria Harfo. Tak samo ładne, piękne grona. Tutaj jest więcej powiązanych, większość. Tutaj Leon Milocie słabiej poszło. O, ładnie to wygląda. Kolejne jest tutaj rondo, aż ciemniejsze. Tutaj już są już naprawdę duże owoce i ładne grona powiązane. Patrzcie tutaj, to, to jest grono. To jest masakra, piękne grona będą duże. No to są najstarsze już czteroletnie krzewy, w sumie czwarty rok im się zaczął. Tym czym krzakom i to jest ich pierwsze w sumie owocowanie tak naprawdę u mnie. W tamtym roku to było po jednym testowym gronie zostawione na całe krzewy. No tu jest ta niewiadoma, ona jest tak samo cztery lata stara, ale w ogóle coś z niej idzie, jedno grono na niej zostawiłem teraz. Do spróbowania, co to w ogóle jest. Miała być biała odmiana, przysłali w ogóle czerwoną, nie wiadomo co. Podobno partia się pomyliła. No i tu jest Aurora. Zostawiona na owocanie, ale jak widać grona jakieś takie bardzo luźne. Mało co powychodziło, ale na smak będzie. Tu już jest Bianka, przepraszam. Też luźne grona. No ale może za dużo ich zostawiłem. Nie wiem. Zobaczymy, jakie będą w smaku, będę wiedział na przyszłość. Jak nie wytestujesz, nie będziesz wiedział. No i tu są Rieslingi albo Leon Miloty, nie pamiętam co wtedy tutaj posadziłem. Mniejsze grona, ale też ładne. O, proszę, w porównaniu do ręki. Dobra, idziemy na drugą część działki. No i tu jest ta część, którą pomroziło, ale jak widać te co przeżyły, to nawet fajnie przebiły się. Nie ma źle.
Tu to mi wyjdzie albo Riesling, albo Leon Milota, jak tam, nie pamiętam z której strony, jak je sadziłem dwa lata temu i co to będzie. Jak dojrzeją, to zobaczymy, no. Ale tu na nową łozę już się robi też ładnie. No tu jest Wiktoria pięć. Całą praktycznie mi zmroziło, została jedna łoza, na której zostawiłem jedno grono. Jest malutkie, bo malutkie, zobaczymy, co z niego będzie. No a tu rośnie na nową łozę. Trzeba to na nowo puścić. Tu tak samo nowa latorośl rośnie, bo wy, wy, wycięte w ogóle wszystko, bo żaden pąk nie przeżył. Tu tak samo, ale zostawiłem dwa ramienia, bo troszeczkę w prawo puszczę jeden z dwoma pąkami <clears throat> i w lewo drugie ramię normalne, długie. Tu jest Riesling. No, dwie latorośle z całej łozy przeżyły po zimie. No i jakieś grona też tutaj będą. Ta na nowo rośnie, ta także na nowo. Tu też na nowo, na nowo. No i tu ostatnią tą przy kompoście nie przymroziło jakoś, może to zatrzymało ten wiatr jakoś tutaj, albo nie wiem, no. Albo Leon Miloty, albo Rieslingi, tak jak mówiłem. Zobaczymy, jak dojrzeją, ale grona ładne też. No tutaj ta druga ma trochę słabiej, coś się mniej jej, bo nawet i je coś wysuszyło. No. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.